Siema ziomki, kolejny dzień wanilki. Wbiłem sobie, wczoraj trochę jeszcze pograłem. Razem z Teddym i Yakuzo sobie trochę pograliśmy. Zdobyliśmy coś. Taki hercik między innymi. Tego Alispaka to w ogóle przed chwilą znalazłem na Helce, bo jest full moon i o dziwo zrespił się, więc na kozaku. Teraz pokażę wam update bazy, bo trochę się tu zmieniło. Plan jest taki, że to co było na dole to jest to. Zostało tam rozbudowane, przeniesione na górę, tutaj już nic nie ma. Tutaj jest jakaś farma, ewentualnie, jakby ktoś głodny był. I generalnie teraz jedyne co trzeba zrobić, to drzwi powstawiać, żeby nikt sobie nie wbił z łatwością na tą górę. Mam tam kilka ważnych itemów. Dobra, pierwsze drzwi już są elegancko. Jeszcze sobie tylko parę tych szaf pozbieram. Tutaj w ogóle mam taki balkonik elegancki do strzelania stąd. Tutaj sobie obserwuję okolice, czy nic się nie dzieje. Kurwa, Boże, jakie te... Nie wiem, zepsuta jest ta gra. Nelson, fix. Kutasie. I tutaj góra wygląda mniej więcej coś takiego. Jeszcze zaraz wam pokażę, co jest pokitrane po skrzynkach, bo myślę, że biedy nie ma jak na razie. Jak na start. Pokażę wam teraz, co po skrzynkach. To miałem PQ, tutaj jakieś gówno. Tutaj taki sprzęcik w ogóle z dropa mi wyleciał. W ostatnim odcinku chyba to będzie na pewno. Albo w tym samym jeszcze, nie wiem jak ja to zmontuję. Bo będę to montował, nie wiem kiedy, ale nagrywam na zapas i to dużo. No w każdym razie tutaj nie wiem, czy coś jeszcze jest. O, tutaj jeszcze takie itemki. No myślę, że jak na start to nie ma biedy. Farma chyba była przed chwilą lutowana, więc trzeba będzie uważać. No i zabijanie zombie na tym serwerze, no to wkurwia mnie to, bo tu lagują te zombie czasami. Zjebana taka. O, drum! O, jeszcze się zbugowałem. O, akurat trafiłem na ponowny respawn itemów. Więc zajebiście, bo się zrespił plecaczek. Sobie go założę, bo on jest większy. O kurwa. A! Haha, kurwa, zabawa. Nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Militarka jest praktycznie cały czas pusta. Zawsze jak przyjdę, to militarka jest pusta, bez kitu.
Subcio stuprocentowy muzzle. Box Dragona. Fajne rzeczy dropią na tej militarce coś. Ciekawe, kiedy się przewrócę. Pewnie zaraz. Kurwa! O, się przestraszyłem, że już dostałem strzała od kogoś. Super ta militareczka. Mało tutaj problemów. Jak na razie przynajmniej. Nikogo nie widać. Można sobie luźno polutować. Bez kitu jestem aż zdziwiony, że bez kitu jest taki spokój na tej militarce. Dobra, myślę, że już szczerze mogę się chyba wynosić z tej militarki, no bo jednak stracić itemy. O nie. Dobra. Co się stało? To ja nie. Jedno wyjście, a zdobyłem dwa drumy. Kozak. Na pewno jeden będzie montowany do tego mapel. No nie! <laughs> Ja pierdolę, no nie. Widzicie, co tam leży? No kurwa! No kurwa! No chore gówno! Ale dobra, kolejny drum przytuli. Zwała z tej gry, zwała. Nie no, bez kitu beczunia z tej gry. 3 drumy na jednym wyjściu. No jak widać, moja farma rośnie. Ale chyba zamontuję trochę skilli w agrikultura. No i zamiast 3 kolb wypadły mi 4, więc też słaby deal. Ale dobra, lecę od razu na górę podkładać te itemki. Bo to, co zrobiłem na tej militarce z tymi 3 drumami, to jest chore, naprawdę. Nigdy chyba mi się nie zdarzyło coś takiego. Ale przydałoby się w ogóle jakąś spawarkę znaleźć i lokery zacząć robić. Bo trzymać takie rzeczy w drewnianych szafach to trochę słabo. Ja ogółem dalej sobie rozsadzam te sadzonki. Zjadłem tylko raz. Myślę, że sobie zbuduję tutaj taką całkiem pokaźną tą farmę. Postaram sobie poszukać sobie jakichś planterów. Myślę, że zrobię sobie jakąś elegancką farmę jedzenia. Dobra. Myślę, że czas wyjść z bazy. Idziemy po prostu kogoś znaleźć, zabić. Jakiś trip po całej mapie. To gość tak tam stoi. On coś ma? Nie no, chyba goły. Nie no, goły farmer, że ma w sumie jakieś jedzenie do posadzenia.
O i proszę. Jest 18 osób na serwie. Ktoś jest na militarce, z tego co czytałem na czacie, bo ktoś tam coś tam się żalił, że ktoś militarkę zabudował. No i widać stąd, zobaczcie, co się stało z militarką. Co to? Nabój do czołgu. Gammę sobie odpalę. Typek. Ty chyba z fullem. Bez kitu typek ma itemy. Gonimy go, bo stąd go chyba nie zabiję. Padł. Full auto zraczone jak najbardziej, ale ma lispaka. Chłop ma wszystko. No powiem wam, że teraz to się trochę podnieciłem. Ładny typek tutaj się przewrócił. Nie no, herta jakiegoś wybitnego może nie miał, ale za to naprawdę kozackiego miał seta ubrań i magazynki jakieś na pewno wpadły. Zaraz zresztą muszę dojść do tej bazy i sobie na spokojnie ogarnąć. Dobra, wszystko odłożone, elegancko. Ogółem sprawa wygląda tak, że dalej jest bardzo źle z piciem, ale myślę, że to zaraz się ogarnie. Teraz potrzebuję tylko trochę expa, żeby mieć ten crafting. No. O. XD. <laughs> Dobra, nie ma innej opcji. Cofam do bazy, buduję kilka lokerów i od razu idę na Seattle. Nie wiem. Ser, dodaj mi trochę picia, proszę. 2% mi dał, super. Jest! Jest! Kurwa. No ale zaraz umrę z radioaktywności, więc też nie za dobrze. Ale da mi to czas, żeby sobie dobiec do Seattle. Jest witaminy. Są, dobra, są rzeczy. Witaminki najpierw. Jeszcze zabrakło. Dobra. Teraz mogę zabić na spokojnie te zombie. Teraz zjem sobie painkillera. Tutaj też zawsze warto wejść. Tutaj jest dużo rzeczy na dresy.
O shit. Kurwa, znowu umieram. O, tego właśnie potrzebuję najbardziej. O, nawet dwie ampułki znalazłem. Nawet trzy. Dobra. Miejsce się zwolniło.
Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're